Nadejdzie wraz z początkiem wiosny, a właściwie ją wyprzedzi, bo wiosna to przecież rozwój i rozkwit flory i fauny. I właśnie taki będzie Karnawał Zwierząt, spektakl baletowy, ta muzyczna opowieść dla dzieci, młodzieży, dla całych rodzin. Edupremiera, która w Teatrze Wielkim już od drugiego marca, a teraz oczywiście wielkie przygotowania.
Ćwiczymy, przygotujemy się bardzo intensywnie do tej premiery, więc wiadomo, mało czasu zostało, także każda minuta, każde, każde pięć minut jest bardzo cenne, więc cały czas jesteśmy na sali. Każdy nie tylko robi swoją rolę, bo jakby każdy jest przydzielony do konkretnego zwierzaka, ale również tańczy, też mamy cienie, które jakby animują różne, nie wiem, wodorosty czy ring dla kangura. Pracując nad tym przedstawieniem, również strasznie dużo pomysłów w głowie, też dużo zmieniam, bo nagle przychodzi, może to dzieciom bardziej spodoba się i staram się tak, jakby sam byłem dzieckiem i żeby mi to interesowało i to jakby nie było, powiedzmy, tak nudne, tylko cały czas akcja była i dzieci to przeżywaliby mocno. Mam taką przyjemność, że robię z zespołem, w którym sam pracuję i teoretycznie znam wszystkie osoby i wiem, co potrafią, co lubią, więc ta choreografia też troszkę jest zrobiona z myślą o nich. Więc to, co oni mogą, plus jeszcze co można z nich wyciągnąć więcej. Dlatego myślę, że choreografia nie będzie łatwa, będzie ciężko, ale również to będzie praca z kostiumami.
Od pomysłu, od tej pierwszej koncepcji do realizacji. No właśnie, jesteśmy w takim miejscu, gdzie to wszystko się dzieje. W malarni. Tu tworzy się scenografia. Razem ze mną Ania Adamiak, która tworzy scenografię i kostiumy do Karnawału Zwierząt.
Praca nad, nad tym karnawałem zwierząt trwała kilka miesięcy. Na początku oczywiście było spotkanie z reżyserem, burza mózgów, dużo pomysłów i tak naprawdę pierwsze szkice. Zaczęły powstawać pierwsze koncepcje scen. I jest to, jest to dosyć duże wyzwanie, pomimo tego, że to nie jest, to jest niewielki spektakl, ale y, balet ma to do siebie i, i taniec baletowy jest y, szczególnym rodzajem tańca, więc kostiumy też muszą być specyficzne i kostiumy muszą ułatwiać, nie utrudniać pracę.
Największym wyzwaniem jest kostium koguta. Kostium koguta, dlatego że To są spodenki dla koguta, a ponieważ też ma mieć ogon, a pod spodenkami ma tylko trykot, który jest z cienkiej lajkry, więc jest kwestia, będziemy to ustalać podczas miar właśnie, że jest kwestia przymocowania ogona do kostiumu tak, żeby nie ciążyły spodnie, no i po prostu, żeby były komfortowe dla tancerza.
To, co tutaj widzicie, tajemniczy element z drewna, ze sklejki, będzie za niedługo naszym żółwiem. Na tym krzesełku wyjedzie aktor na scenę w postaci żółwia i zagra nam piękną, solową historię.
Jeszcze mamy też kostium pingwina, gdzie będzie wykorzystany fraczek, klasyczny fraczek, ale spodenki będą też takie charakterystyczne, ponieważ no tak jak pingwinki chodzą, będzie, spodnie są z takim opuszczonym krokiem, gdzie no właśnie podczas miar zobaczymy, czy go dobrze wykonaliśmy, bo też jest dla nas wyzwaniem, żeby przedstawiał tak, jak wygląda na projekcie.
Ale możemy powiedzieć, że to jest narrator wszystkich naszych scen, to jest lew. Będzie podróżował po świecie i będzie spotykał różne zwierzęta na swojej drodze. Więc y, akcja naszych historii dzieje się w różnych miejscach, w różnych biosferach. Bo dokładnie mamy księżyc, mamy, mamy historię świat podwodny, który też będzie przedstawiony razem z światłem specyficznym.
Czy to jakieś pustynne stepy może?
Będziemy tworzyć mroki oceanu, na przykład do sceny z rybkami. <laughs> Więc myślę, że tutaj, tutaj są podróże w różne miejsca, po całym świecie krążymy, podróżujemy i później zobaczymy, gdzie wylądujemy finalnie.
Myślę, że emocje będą same pozytywne i boję się zapytać, czy to <laughs> prawda, bo to tak na wyrost, ale myślę, że naprawdę dzieci ubawią się, będzie to wesołe i mam nadzieję, że to spodoba się.
Karnawał Zwierząt, spektakl baletowy na wesoło i z humorem, do którego muzykę skomponował Camille Saint-Saëns, w choreografii zaś Gintasa Potockasa, a w ramach cyklu familijnego Niedzielne Poranki w Teatrze Wielkim w Łodzi już drugiego i czwartego marca, a także siódmego i dziesiątego czerwca. Już teraz Państwa serdecznie zapraszamy.